Witam na kolejnym update'cie. Dziś, jak widzicie, wiele się już zweryfikowało, tak więc istnieje szansa, że oczywiście o ile nie poszliście za decyzjami co niektórych, dzisiaj już mocno do przodu, za wyjątkiem rzecz jasna tych osób, które szkielet swojego portfolio opierały tutaj o wysoce, na wysoce ryzykownych pozycjach, czyli odsyłam tutaj raz jeszcze do tych bessowych filmów na temat tego, jak ważne w budowaniu portfolio na hossę są odpowiednie proporcje, a więc ten stosunek bezpiecznych pozycji takich jak Bitcoin i high-capy, które to mają za zadanie jakby zabezpieczyć Wam kapitał i, i, i całkowitą stratę na tych ewentualnie bardziej ryzykownych pozycjach, które gdzieś tam akumulujecie. E, jakby stosunek tych pozycji bezpiecznych do pozycji ryzykownych, e, jak na przykład właśnie niskie kapitalizacje, czy nowe projekty, czy, czy też memecoiny. E, update nieprzypadkowy, bo jest to również, e, jakby rozwinięcie mojego wpisu z poziomu piątego. Jak wiecie, pozostawałem tutaj sceptyczny odnośnie korekty, bo żaden sensowny wskaźnik na nią nie wskazywał, natomiast guru w większości opierają się właśnie o wskaźniki zupełnie niepotrzebne. Powiedziałbym, że przekombinowane, za dużo kombinują, zbyt wielu z nich, e, za dużo analizuje, a niestety z inwestowaniem jest tak, że nie warto moim zdaniem robić z niego fizyki kwantowej na siłę. Pod uwagę tutaj bierzemy podstawowe i najważniejsze wskaźniki, te, które o rynku mówią najwięcej i najczęściej. Natomiast wszelkiego rodzaju wydziwiasy w tym kontekście są wskaźnikami mocno specjalistycznymi, precyzyjnymi, w tym sensie, że bardzo rzadko taki wskaźnik w praktyce zaskoczy. Są jakby bardzo wąskie w działaniu i bardzo zależne od kontekstu. Tak więc polecam tutaj posiłkować się wskaźnikami najważniejszymi i najbardziej miarodajnymi. Wszystkie te wskaźniki poboczne są tylko takimi wskaźnikami, którymi możemy ewentualnie posiłkować się dodatkowo, żeby coś tam potwierdzić, tak? Także jak opieramy się na tych wskaźnikach głównych i powiedzmy chcemy jeszcze dodatkowo się upewnić, no to wtedy możemy skorzystać z tych wskaźników bardziej powiedzmy niszowych, tak? Tak więc polecam, raz jeszcze tutaj zaznaczam, posiłkować się wskaźnikami najważniejszymi, najbardziej miarodajnymi. Z kolei szukanie dziury w całym przeważnie się nie sprawdza, no bo dzisiejszy rynek to instytucje, a instytucje działają przeważnie synergicznie i naprawdę musicie w końcu zrozumieć, że ich grube portfele kontrolujące cały rynek mają w dupie wskaźniki waszych ulubionych influencerów, bo i tak zrobią z nimi co chcą. Także tutaj, jak już mówiłem, te podstawowe wskaźniki plus oczywiście psychologia, psychologia rynku, zachowania inwestorów. Musicie uważnie obserwować rynek, bo takim ludzkim okiem, bo, bo jakby nie da się tego wszystkiego jakby syntetyzować i korzystać z samych suchych danych. Po prostu trzeba rynek obserwować, obserwować, co się na nim dzieje. Niestety większość skupia się na tej analizie technicznej, zupełnie nie patrząc na to, co mamy przed oczami. I to jest właśnie podstawowy błąd, który sprawia, że po prostu ignorujemy to, co rzeczywiście faktycznie widzimy, to, co ma miejsce i skupiamy się na jakimś tam bezużytecznym wskaźniku, który nam coś tam powiedział, tak?
Więc wracając tutaj jeszcze do tematu korekty, jeżeli uwierzyliście magii subów, to najpewniej pozbyliście się toreb w najgorszym możliwym momencie. Mam na myśli ostatni dzień sierpnia, gdy to na X aż wrzało o tym, żeby sprzedawać, bo idzie korekta, jak to miało miejsce w poprzednich cyklach, zgodnie z danymi historycznymi, bla bla bla. Już Wam tutaj tłumaczę, o co mi chodzi. Jeżeli odrzucilibyście tę gadkę, no to doszlibyście do wniosku, że po sierpniowych spadkach i konsolidacji nie ma absolutnie żadnego powodu, by wrzesień rozpoczynać od korekty. Nie ma żadnego gorącego kapitału, który rynek musiałby zbijać. Co innego oczywiście teraz, bo zbliżamy się do posiedzenia Fedu i w tych okolicach możliwa jest cofka. Tutaj te szanse na to wzrosły. Rzecz jasna możliwa jest też kontynuacja trendu na dzień dzisiejszy wyraźnie wzrostowego, spowodowana cięciem stóp. Jednak, co warto zauważyć, jeżeli sprzedawałeś z końcem sierpnia, no to bardzo możliwe, że nie odkupisz już na tamtych albo poniżej tamtych poziomów. Nawet jeżeli będzie ta cofka, no to w wielu przypadkach nie będzie ona już na tyle głęboka, szczególnie w topce, no bo rynek gdzieś tam mid-termowo powiedzmy pozostaje byczy i ma to właśnie związek z tym cięciem stóp, tak więc tutaj mamy pewność, że cięcie stóp spowoduje jakiś tam wzrost płynności, napływ kapitału, dodruk pieniądza i tak dalej. Także takie jest moje zdanie na ten temat, że ta cofka, jeżeli już by była, no to na pewno nie będzie do tych poziomów sprzed, no, sprzed września, tak? Więc tutaj no, osoby, które sprzedały gdzieś w tych okolicach, no to pewnie, pewnie sporo stracą. Jeżeli sprzedasz coś tam dzisiaj, no to istnieje spora szansa, że gdzieś tam ewentualnie będziesz miał szansę jeszcze to odkupić później, no ale z drugiej strony, jeżeli coś gdzieś tam urosło Ci na tyle, że chcesz to sprzedać, no to moim zdaniem nie ma sensu już później do tego wracać. Idziemy dalej, zostawiamy temat i nie przejmujemy się tym, że gdzieś tam może nie sprzedaliśmy na idealnej górce, bo nie o to tutaj w tym wszystkim chodzi. Takie jest moje zdanie na ten temat. Niech oczywiście każdy tutaj podejmuje samodzielne decyzje, jednak chciałbym z tego miejsca przypomnieć Wam również o realizacji zysków z niektórych pozycji, na których macie już zadowalające wyniki. Musicie tutaj nauczyć się rozpoznawać pozycje, które mają już za sobą kilka xów w tym cyklu i na których obserwuje się wyraźnie słabnący trend wzrostowy, pozycje, które nie wzbudzają już takiego zainteresowania jak jakiś czas temu, pozycje po wzrostach, które mają problemy z przebijaniem kolejnych poziomów, jeżeli na danym projekcie brakuje już paliwa i zamiast tego oczywiście zyskiwać zaczynają kolejne projekty. To jest to znak, że warto najprawdopodobniej rozważać realizację zysków, szczególnie że dzisiaj przykładowo rynek wygląda bardzo ładnie, a w razie cofki być może znowu będziecie musieli tutaj chwilę czekać na powrót do dzisiejszych cen, tak więc zalecam brać zyski z projektów, które wyraźnie osiągnęły już swoje punkty krytyczne, jeżeli chodzi o wzrosty. Na dzisiaj tyle, bo wydaje mi się, że nadmiar informacji jest zwykle trudny do przyswojenia. O swoich realizacjach, tak jak i o zakupach, e, oczywiście pisałem wcześniej, będę informował na bieżąco na feedzie. Tutaj przypominam, bo są to informacje czasowrażliwe, tak więc e, warto tam przynajmniej przy tej kawusi zaglądać. Do usłyszenia, cześć.